We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Siema. Dzisiaj przetestujemy sobie taką kredeczkę do usuwania rys. Kolor czarny oczywiście, bo Volvo jest czarne. No i zobaczcie, tutaj już zacząłem szykować naszą rysę. No jest po jakiejś gałęzi albo po kluczyku, wyraźnie widoczna, przetarte do podkładu. Także naprawdę no, trzeba by się tym zająć, bo trochę straszy. No i sprawdzimy, co taka kredeczka potrafi. To jest taka woskowa kredka tak naprawdę, która ma tą rysę wypełnić. Instrukcja mówi, że po prostu no, po rysie tą kredką trzeba przejechać i tyle. Natomiast mnie ciekawi, jak wytrzymała będzie ta kredka, jak długo to się będzie trzymać. Także sprawdźmy. No i dobra. Kredeczkę sobie rozpakowałem. Tak jak mówiłem, taka zwykła świecowa kredka tak naprawdę to jest. No i tam jeszcze na instrukcji jest napisane, że jeśli uzupełniamy rysy, no to żeby nie robić tego wzdłuż rysy, tylko w poprzek. Także tak naprawdę tutaj trzeba tą rysę sobie tako zamalowywać, a nadmiar, który nam zostaje, powinniśmy wytrzeć szmatką. No, jak widzicie, pomalutku sobie tą rysę wypełniamy kredeczką. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Całą rysę już pokryłem kredeczką. Wyraźnie widać, gdzie jest pokryta ta rysa, prawda, woskiem. Kredki ogólnie mało zeszło. Tyle jeszcze jej zostało, więc całkiem spoko. Generalnie jest to dosyć męczące tak naprawdę. Trzeba dosyć mocno ją dociskać, żeby ona wypełniła tą rysę. W każdym razie tak, no teraz przetrę to i zobaczymy, jaki jest efekt. I tak, wiem, że auto jest brudne, ale specjalnie je takie zostawiłem, ponieważ jestem jeszcze ciekawy, czy ta kredka utrzyma się po wizycie na myjni bezdotykowej. Dlatego na razie przetarłem tylko tutaj, wyczyściłem miejsce, gdzie jest rysa, a nie całe auto. No bo tak jak właśnie powiedziałem przed chwilą, pojadę jeszcze na myjnię i zobaczę, czy to w ogóle wytrzymuje ciśnienie z lancy. Mikrofibra. No i przecieramy.
No i zobaczcie efekt końcowy. Rysa oczywiście dalej jest widoczna, aczkolwiek jest po prostu zaczerniona. No jakby całkiem nieźle to wyszło tak naprawdę w kamerze. Nie wiem, czy zobaczycie tą różnicę tak naprawdę, bo jednak no jakość kolorów nie jest tak dobra jak na żywo. Aczkolwiek no uwierzcie mi na słowo, może spróbuję Wam pokazać, o tutaj na takim elemencie, który wyszedł troszkę gorzej, prawda? Widzicie, że rysa jest wypełniona czarnym, ale nie wszędzie po prostu. Nie wszędzie ten wosk się dostał, więc myślę, że tutaj w takim miejscu jeszcze raz sobie pomaluję tą kredką. Natomiast generalnie, no jeśli chodzi o wypełnienie, no to całkiem fajnie to wyszło. Kredeczka zapewniła niezły efekt, że ta rysa po prostu mniej rzuca się w oczy. Podsumowując, taką kredeczkę jesteście w stanie kupić za jakieś 10 zł, są różne kolory, więc na pewno znajdziecie coś do swojego samochodu. I moim zdaniem, jeśli chodzi o grube rysy, no to naprawdę spoko rozwiązanie. Oczywiście to nie usuwa na stałe rys, tylko je delikatnie maskuje. W przypadku ciemnych kolorów jednak uważam, że warto, bo tak jak u mnie na czarnym jednak rysa do podkładu, no to jest bardzo widoczna, bo jest po prostu biała, a w tym momencie po przejechaniu taką kredeczką jest ciemniejsza, więc nie rzuca się aż tak bardzo w oczy. W mojej ocenie produkt całkiem spoko, bardzo prosty w użyciu, cena też jest odpowiednia, bo około 10 zł coś takiego kosztuje, a praktycznie nic się nie zużyło. Nawet jeżeli będzie trzeba to dosyć często powtarzać, no to nie jest to nic trudnego, więc ja jak najbardziej polecam. I tym samym kończę ten film, a Was zapraszam do obejrzenia innych naszych testów. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!